Unia Europejska, centrum władzy, instytucja pouczająca Warszawę o praworządności i nagle bomba. Bruksela w szoku. Nie za granicą, nie w jakimś odległym państwie, w samym sercu unijnych struktur. Policja przeprowadza naloty, zabezpiecza telefony. Trzech zatrzymanych, nazwiska, które jeszcze rok temu uchodziły za nietykalne. Na pierwszym planie Federica Mogherini, była szefowa unijnej polityki zagranicznej, dziś rektor prestiżowego College of Europe w Brugii. Obok niej dawny wysoki urzędnik komisji Stefano Sannino oraz jeszcze jedna wysoko postawiona osoba z uczelni. Wszystkich przesłuchano w śledztwie prowadzonym przez Europejski Prokuratorat, EPPO. Reakcje polityczne są gwałtowne. Prawica krzyczy o dyskrecji moralnej Brukseli. Liderzy państw krytykują hipokryzję instytucji, które pouczają Polskę o praworządności, a same muszą tłumaczyć się z afery. W sieci i mediach pojawiają się ostre komentarze, od oskarżeń o systemową korupcję po wezwania do głębokich reform. Jednocześnie Parlament Europejski przegłosował właśnie w ciągu ostatnich dni pierwsze unijne zasady karne przeciw korupcji, ironia losu czy próba ratunku reputacji. Na liście osób podejrzanych znalazła się była najważniejsza dyplomatka UE, Federica Mogherini. To ona w latach 2014-2019 stała na czele unijnej dyplomacji. Potem objęła stanowisko rektorki College of Europe, elitarnej instytucji, która szkoli przyszłe kadry UE. Dlaczego? Sprawa dotyczy finansowanego przez UE programu szkoleniowego dla młodych dyplomatów EU Diplomatic Academy. Kurs ten miał ruszyć w 2021 i 2022 roku. Instytucją wykonującą miało być College of Europe, ale prokuratura European Public Prosecutor's Office, EPPO, ma poważne wątpliwości. Według śledczych mogło dojść do naruszenia zasad przetargowych. Informacje o kryteriach wyboru kursu miały być udostępnione wcześniej, uprzywilejując college. To, jeśli zostanie udowodnione, może być oszustwem przy zamówieniu publicznym, korupcją, konfliktem interesów i złamaniem tajemnicy służbowej. Mogherini, Sannino i trzeci podejrzany zostali zatrzymani, przesłuchani, następnie zwolnieni, bo uznano, że nie ma zagrożenia, że podejmą próbę ucieczki. Ale prokuratura formalnie postawiła im zarzuty. 2 dni po zatrzymaniu Federica Mogherini rezygnuje z funkcji rektorki College of Europe i dyrektorki Akademii Dyplomatycznej UE. W oświadczeniu pisze, że decyzja wynika z najwyższego rygoru i uczciwości, a jednocześnie deklaruje pełną współpracę z wymiarem sprawiedliwości. W samych instytucjach unijnych szok, niedowierzanie. Wewnętrzne kręgi dyplomatyczne mówią o potężnym wstrząsie. To nie jest kolejna polityczna afera z boku. To skandal, który sięga najwyższych szczebli. Dla reputacji UE bardzo niebezpieczne uderzenie. UE, która od lat podnosi kwestie praworządności w krajach członkowskich, w tym w Polsce, teraz sama musi tłumaczyć się z podejrzeń o korupcję we własnych strukturach. To idealna narracja dla krytyków, którzy mówią o podwójnych standardach. W instytucjach unijnych rosną naciski na przegląd procedur, większą przejrzystość, być może reforma sposobu przyznawania grantów i kontraktów, zwłaszcza tych związanych z edukacją, szkoleniami i dyplomacją. Co ciekawe, zaledwie kilka dni temu UE przyjęła nowe prawo, przewidujące surowsze kary za korupcję, handlowanie wpływami i inne przestępstwa, ale teraz sama stoi przed testem, czy da radę je egzekwować. I teraz najważniejsze pytanie, jak mamy ufać instytucji, która poucza cały kontynent o demokracji i praworządności, skoro we własnych murach nie potrafi zatrzymać układu?
Wpływów i korupcji. Bo jeśli elita, która mówi o wartościach europejskich, sama potyka się o walizki z pieniędzmi i ustawione przetargi, to może problem nie leży w państwach członkowskich, tylko w samej Brukseli. Daj znać w komentarzu, co ty myślisz o tej aferze. Czy Unia Europejska jeszcze ma moralne prawo kogokolwiek pouczać? A jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami i aferami, to wiesz, co robić. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i oglądaj kolejne materiały. Bo tu mówimy o rzeczach, o których inni wolą milczeć.